Cześć, mam do Ciebie pytanie. Jesteś pesymistą, czy może jesteś optymistą? <laughs> Dzisiaj będzie trochę filozoficznie, a mianowicie chciałbym przynajmniej spróbować przekonać Cię, że warto być takim totalnie, ale tak totalnie bezwarunkowym optymistą. W większości przypadków bardzo dużo jesteśmy w stanie na tym skorzystać. Niby nie mamy pewności, że optymizm, szczególnie ten bezwarunkowy, pozytywnie wpływa na nasze życie, chociaż tutaj ja prywatnie <laughs> śmiem twierdzić, że jednak przynajmniej w moim wypadku tak jest. Natomiast to, co do czego mamy pewność, to to, że takie negatywne myślenie zdecydowanie będzie źle wpływało na nasze życie i na nasze decyzje. To wcale nie chodzi o to, że optymiści nie widzą tego całego gówna, które jest na świecie. Nie, to raczej chodzi o to, jak na to patrzymy, na które aspekty tych poszczególnych rzeczy zwracamy uwagę. Widać wszystko, no ale masz konkretną sytuację, <laughs> idziesz tym chodnikiem i widzisz, że na tym chodniku jest psie, tak? To twoja decyzja, co z tym zrobisz, jak do tego podejdziesz. Oczywiście możesz wleźć w to wszystko i narzekać, jaki ten cały świat jest zły i przeklinać wszystkich sąsiadów, a możesz przynajmniej spróbować to ominąć i nie robić z tego wielkiego halo. Jeżeli podoba Ci się taki pomysł i rzeczywiście chcesz zrobić w tym kierunku, to mam dla Ciebie bardzo dobrą informację. Optymizm, mimo iż może nie wygląda na pierwszy rzut oka, jest umiejętnością, <laughs> jest zwykłą umiejętnością, a co za tym idzie, jesteśmy w stanie się tego nauczyć. Czyli jeżeli podejmujesz decyzję, że chcesz być świadomym optymistą, to możesz się tego nauczyć. Oczywiście nie przyjdzie to tak z dnia na dzień, bo jednak jest to stosunkowo trudne do nauczenia się, ale jak najbardziej możemy to zrobić. Jak w takim razie to zrobić? Za każdym razem, kiedy łapiesz się na tym, że coś oceniasz, masz jakąś sytuację, która sama w sobie jakby jest niejednoznaczna. Nie wiadomo, czy dobra, czy zła, ale to my nadajemy jej jakąś konkretną wartość, czyli my oceniamy. To teraz staraj się pierwszy krok wyłapać, że w ogóle oceniasz, a w drugim kroku odpowiednio nadać tą wartość jakby celowo pozytywną. Przykładowo, pada deszcz, jest ci mokro, jest ci zimno, no na pewno nieprzyjemna sytuacja, <laughs> natomiast jesteśmy w stanie jakby skupić się na tym pozytywnym aspekcie. Będzie więcej wilgoci, rośliny będą lepiej rosły, będzie czystsze powietrze, będzie mi się lepiej oddychało. Kolejna rzecz, trudno jest ci znaleźć pracę. Szukasz pracy na przykład jako programista, no ale nie możesz znaleźć tej pracy. No niewątpliwie nic godnego pozazdroszczenia. Ale jeżeli spojrzysz na to z innej perspektywy, nie tylko ty jesteś dokładnie w takiej samej sytuacji, również inne osoby, które razem z tobą szukają tej pracy, im też jest źle. I to wcale nie chodzi o to, żebyśmy się teraz pocieszali, że mojemu sąsiadowi też jest źle. Tylko raczej pomyśl o tym w ten sposób, że tobie jest trudno, ale inne osoby też muszą przez to samo przejść. A co za tym idzie, masz niejako więcej możliwości, żeby się tutaj wyróżnić, bo na przykład możesz wygrać Z nimi, tym, że bardziej się postarasz, tym, że będziesz bardziej cierpliwy, że włożysz więcej wysiłku. Oczywiście, czasami musimy się trochę postarać, żeby znaleźć te pozytywy, no ale właśnie na tym to polega, żeby jakby celowo poszukać tych pozytywnych stron. Jeżeli naprawdę nie możesz już nic wymyślić, a chcemy jakby, podjęliśmy świadomą decyzję, że idziemy w tym kierunku, to możesz potraktować to jako zwykły trening. Złamana noga, trening. Wywalili mnie z pracy, trening. Jakaś bardzo trudna sytuacja, no już naprawdę nie widzę nic pozytywnego, traktuję to jako trening. I jeżeli będziemy patrzyli w ten sposób na to, to no, nie denerwujemy się, że to idzie w złym kierunku, tylko traktujemy to jako coś, co przygotowuje nas do innej sytuacji z przyszłości. I zobacz, że znowu to jest moja konkretna, świadoma decyzja, że tak na to patrzę. Jeżeli myślisz, że to jest trochę naciągane, no to znowu spójrz na to w inny sposób. A jaki tak naprawdę mam wybór? I tak, i tak ta sytuacja już się wydarzyła, więc to teraz ode mnie zależy, jak na nią będę patrzył. Mogę się wkurzać, to się po prostu wydarzyło. Albo mogę potraktować to jako trening, inaczej nastawię tą swoją głowę i coś ewentualnie mogę z tym zrobić. Czy to zadziała, czy w przyszłości rzeczywiście mi się to przyda? Nie mam bladego pojęcia, ale i tak, i tak niewiele jestem w stanie innego z tym zrobić. I taka jedna prosta zmiana w sposobie myślenia rzeczywiście może odmienić świat, a na pewno może odmienić twój świat. Prosty przykład. Mamy naszego pesymistę. Nic nie umiem, jestem głupi, nic mi się nie uda. To nawet nie ma sensu, żebym podejmował tą próbę, no bo po co, i tak, i tak nic z tego nie wyjdzie. No i drugie podejście, mamy tego optymistę. Rzeczywiście nigdy wcześniej nic podobnego nie robiłem, nie uda mi się. Jak patrzę na to z takiego typowo logicznego punktu widzenia, to rzeczywiście mam stosunkowo małe szanse, żeby mi się udało. No ale z drugiej strony, co mi szkodzi? Przynajmniej podejmę tą próbę. I zobacz, że ten nasz optymista przynajmniej podjął tą próbę, więc na pewno ma dużo większe szanse, że coś tam z tego wyjdzie. Także tyle. Twoje życie, twoje wybory. Powodzenia. Cześć!